Małpka psotnica. Zrelaksuj się, leż spokojnie i słuchaj. Wsłuchaj się uważnie w opowieść o małpce, która uwielbiała płatać figle staremu bawołu. Tak było aż do pewnego dnia, kiedy małpka nauczyła się czegoś bardzo ważnego. Czy chcesz wiedzieć czego? Dowiedzmy się. Niegrzeczna mała małpka i poczciwy stary bawół mieszkali w starym lesie tuż obok ogromnej polany. Każdego dnia, gdy słońce znajdowało się w najwyższym punkcie bezchmurnego nieba i było naprawdę, naprawdę gorąco, stary bawół szedł na skraj lasu i odpoczywał w chłodnym cieniu drzew. Lubił też bardzo uciąć sobie drzemkę aż do późnego popołudnia. Kiedy upał stawał się bardziej znośny, bawół wraz ze swoim stadem wychodził paść się na pobliską polanę. Małpka psotnica mieszkała wśród ogromnych konarów drzewa. Każdego dnia, gdy inne małpki przeczesywały nawzajem swoje futerka i gawędziły, psotnica czekała, aż stary bawół utnie sobie drzemkę pod drzewem. Chyba się trochę zabawię, mówiła wesoło małpka, klaszcząc w łapki. Pewnego dnia czekała, aż bawół zaśnie na dobre, po czym zeszła niżej, uczepiła się ogonem gałęzi tuż nad głową starego bawołu i zaskrzeczała mu nad uchem. Grrrr! Biedny bawół przeraził się śmiertelnie. Skoczył jak oparzony i rozglądał się w popłochu wokół siebie. Nikogo jednak nie zauważył. Co to mogło być? Zamruczał pod nosem. Mam cię! Zaśmiała się mała małpka i zaczęła rzucać w niego liśćmi i orzechami. Gdy skończyła, wdrapała się z powrotem na drzewo, zaśmiewając się do łez.
Bawół westchnął, potrząsnął głową i odszedł. Ta mała psotnica robi się coraz bardziej nieznośna, pomyślał bawół i poszedł szukać spokojniejszego miejsca. Wkrótce znalazł inne zacienione miejsce i ułożył się tam na popołudniową drzemkę. Cóż za uroczy zakątek, powiedział do siebie bawół i zasnął. Biedne zwierzę nie wiedziało jednak, że jest śledzone przez zuchwałego przyjaciela. Małpka wskoczyła na drzewo i usadowiła się między gałęziami tuż nad głową śpiącego bawołu. Nasłuchiwała uważnie i gdy tylko była pewna, że zwierzę pochrapuje, zeszła po cichu z drzewa i podbiegła do jego ogona. Au! Zawył przestraszony bawół. Podniósł się i już miał odchodzić, gdy słyszał śmiech. Hi, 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 znów cię mam! Zaśmiała się niegrzeczna małpka i wskoczyła na drzewo. Zanim zniknęła wśród liści, odwróciła się do bawołu i pokazała mu język. Ojej, wygląda na to, że nie będę mógł sobie dziś odpocząć, westchnął z żalem zmęczony bawół. Jesteś dużym, silnym bawołem i masz ostre rogi. Dlaczego więc pozwalasz, żeby ta mała psotnica wciąż grała ci na nosie? Rozległ się piskliwy głos. Co? Kto to powiedział? Och, jestem taki zmęczony, że zaczynam słyszeć głosy, powiedział bawół. Hej, jestem tutaj! Znów odezwał się czyjś głos. Bawół rozejrzał się i zobaczył, do kogo należał głos. Był to mały, uśmiechnięty ślimak z połyskującą brązową skorupą, który siedział na skale w pobliżu drzewa. Och, przepraszam, panie ślimaku, nie zauważyłem cię, powiedział stary bawół.
Nic się nie stało, odparł pan ślimak. Jestem mały i trudno mnie zauważyć, ale ty jesteś duży i silny. Dlaczego nie ukrócisz tych psot małpki? Nie lubię niepokoić lub krzywdzić innych, odpowiedział bawół. Nawet tej małej, cwanej małpki, która nie okazuje mi za grosz szacunku. Poczciwy stary bawół ukłonił się ślimakowi i powiedział: Dziękuję za twoją troskę, ale nie martw się o mnie, proszę. Po tych słowach odwrócił się i poszedł w stronę polany poszukać swojego stada. Późnym popołudniem inny samotny bawół udał się na skraj lasu. Miał on bardzo porywczy charakter, więc inne bawoły zwykle go unikały. Wędrował już wiele godzin i był bardzo zmęczony. Ułożył się u stóp drzewa i zasnął. Psotna małpka kończyła właśnie jeść dużego banana. Nagle spojrzała w dół i zobaczyła pod drzewem śpiącego bawołu. A, bawół wrócił! Czas na psoty! Zaśmiała się małpka. Nie zauważyła jednak, że jest to zupełnie inny bawół. Psotnica skoczyła na dół, wykonała salto w powietrzu i wylądowała na grzbiecie bawołu. Samotny bawół zaryczał i skoczył na równe nogi. Co ty wyprawiasz? Ryknął z całej siły i zrzucił małpkę z grzbietu. Au! Krzyknęła małpka, upadając z hukiem na ziemię. Zdziwiona zdała sobie sprawę, że jest to zupełnie inny bawół. Zwierzątko znalazło się w nie lada opałach, ponieważ rozjuszony bawół właśnie miał ją zaatakować. Małpka zamarła ze strachu. Wtem, jak spod ziemi wyrósł dobry bawół, powstrzymał rozszalałą bestię i odsunął małpkę w bezpieczne miejsce. Dziki bawół tupnął kopytem, parsknął i odszedł niechętnie.
Och, dziękuję ci, pisnęła z wdzięcznością małpka do starego bawołu. Ale ja przecież byłam dla ciebie taka niedobra. Dlaczego zadałeś sobie tyle trudu, by mnie uratować? To nic takiego, odparł skromnie mądry stary bawół. Po prostu staram się traktować wszystkich tak, jak sam chcę być traktowany. Po tych słowach odwrócił się i odszedł na spoczynek, ponieważ właśnie zauważył urocze, zacienione miejsce. Często nie zastanawiamy się nad naszym zachowaniem. Mądra osoba okazuje szacunek i współczucie wszystkim stworzeniom, traktując je, jak sama chce być traktowana.